W kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sami, ale dzisiaj tak. Dokładnie odblokowujemy legendę. Jeszcze nie wiem kogo do końca, na razie zostawiam, zostaję przy kruku. I tak. Jak widzicie, mam pięćdziesiąt jeden gemów. A kupiłem dokładnie pyk, za sześćdziesiąt złotych, a nie mam ich, ponieważ kupiłem jakąś nową. Tak jak Bonnie. I tak od razu sobie polepszę, bo też dokupowałam sobie te, żebym mógł Ed Edgara na jedenastą moc mam teraz na dziesiątej. Więc jeszcze się nie nadało, a nie piąta. Dobra, już się nie da. Na razie. Myślałem, że do siódemki jeszcze będzie. Ale tak, Bonnie ma dużo fajnych skinów. Na przykład piłkarska Bonnie. Mega ładny skin, ale na razie nie mamy żadnych skinów. Gramy Bonnie zawsze na zbiorach, zawsze na zbiorach. No gdzie to jest? Ej! Ej, gdzie są te? Batalia, knockout, gorąca strefa. No to musimy przetestować na knockout. I może to będzie moja ulubiona postać, a może mi w ogóle nie podejdzie, więc dobra. Zaczynamy. Pierwsze co musimy oczywiście sprawdzić, jakiego ma ulta i tak dalej. I tak. No powiedzmy. Powiedzmy, powiedzmy. Ile bije, ile bije. Zostawcie mi kogoś pustego. Dobra, spoko. Jo, od razu kolejna. Od razu giereczka wygrana. Nawet mi się ulcik nie zładował. Bonnie ma tak samo jak Cardi B. Dawajcie mi ulta. No, miałem już ulta. I on musi zabić mi tego typa. O, mamy rzadkiego. Bardzo rzadkiego nawet. Wow. Monety fajnie. Chociaż tyle, że następny cel jest za sto pucharków, aż czyli to jest ten, a mitycznego serdepa oczywiście nie ma dalej. Dobra, jest tak. Wygrałem giereczkę z plus dziesięć, a potem przegrywam dwie kolejne z minus dziesięć. Więc no, to tu jest u mnie lodu. Bonnie jest spoko. Bonnie jest spoko loko. Bonnie fajnie gra. Ja chcę Bonnie, tylko ja muszę zobaczyć, jakiego ma ulta. Więc dlatego tak robię.
My time,
Że tu nikogo nie było. O, nani, nani, nani. Nani, nani, to jest modelka. Nie, dedłem. Ale lipa, u nich nikt nie da, a ja tutaj już dadłem. O nie, przegramy w to. O, gość jakiegoś ti-, ti-, tika wziął i zadowolony. O, Piperkę rozłożył. Może tego, tego też rozłoży może. Ośmiobitowy, no. Not okay. Chłop co zrobił? Marynował, zmarnował ulta. Nie, uciekł. O jest! Chłop rozpobilił wszystkich. Dobra, dawaj mi tego. Typie ulta. Not okay, not okay. Co tu jest? What the hell? I ja wyskoczyłem teraz z tego na serio? A kiedy wrócę do tego? Dobra, jest. Wygrana. Yo. Dobra, ciekawego ulta ma. Przynajmniej tyle, że ma ciekawego ulta. To jest osoba, na której jest challenge trzydziesta piąta ranga. Ale popatrzcie, coraz bliżej mamy do tego i powiem tylko jedno. Się... Może jeszcze dzisiaj go odblokujemy tego. Mm, oczywiście z dropika mitycznego na pewno nie. Ona brakuje aż dwieście pucharków. Ale proszę, żeby do niedzieli dałem, do niedzieli. Do pią-, poniedziałku dałem radę go odblokowywać. To jest łatwe, bo gram często w Brawla. A poza odcinkami często gram. Więc wiecie.
My time, my show.
Tak to jest. O, rosa, rosa, rosa.
Fire!
O, ucieka, ucieka. Dobra, jest fajnie. Wygrana. Kolejna wygrana. Jak fajna dzisiaj są giereczki. E, dobra, dzisiaj testujemy Bonnie. Jutro przetestujemy Piper może. Może przetestujemy Piper. No bo odblokowałem też Piper. No dzisiaj będzie krótki film.
My time, my show.
Dobra. No, co tak, co tak, co tak. Dobra, jest to z papilonu, to jest tylko ten Dynamike. Aj. Jo, jest. Dynamike. Dobra, jest wygrana. Wow, bardzo rzadki. I sto monet. Ja cię kręcę. <laughs> A to tyle z tego filmu, bo ile możemy testować innego zadymiarza. Trzymajcie się, no i